Praca w nauce to dziwne zajęcie. No bo tak, z jednej strony mówi się, że naukowcy dzielnie pracują nad tym, żeby świat był lepszym miejscem. A z drugiej strony, jeżeli ktoś się otarł o środowisko akademickie, no to wie, że większość naukowców przez większość swojego czasu siedzi za biurkiem albo siedzi w swoim laboratorium i realizuje badania tak specyficzne, że jak ktoś nie jest naukowcem, to ciężko zrozumieć, o co w ogóle chodzi. Ja robię doktorat z nanotechnologii. Kiedy nowym znajomym opowiadam o tym, no to większość z nich myśli w pierwszej chwili o cudownym pancerzu Ironmana. A jak zacząłem tłumaczyć, że tak naprawdę mój doktorat to jest obrazowanie procesów nanochemicznych w cieczy za pomocą transmisyjnego mikroskopu elektronowego, żeby móc w czasie rzeczywistym rejestrować to, jak wygląda synteza nanostruktur, większość od razu traci zainteresowanie. Nie mam pojęcia dlaczego. Zapraszamy na specjalne spotkanie Kanapy Fizyków, które odbędzie się w auli głównej Instytutu Fizyki Jądrowej Polskiej Akademii Nauk w Krakowie w czasie Małopolskiej Nocy Naukowców o godzinie dwudziestej pierwszej. Udział w debacie wezmą profesor Paweł Brückman, profesor Paweł Jochym, profesor Michał Krupiński i profesor Jerzy Mietelski. Zapraszamy.